Siemanko, my dzisiaj na robocie wróciliśmy tutaj, tam gdzie tą dobudóweczkę niedawno robiliśmy, wymieniamy całe te panele, cały cladding, deliverka już jedzie, pogodę mamy świetną, jaką widać. Także zaczynamy. Nie jesteśmy zbyt profesjonalni, jeśli chodzi o rozkładanie rusztowania, ale my, że mamy dostępu do takiego setu małego, to sami sobie rozłożymy, dużo tu tego nie ma, także zaczynamy robotę, zobaczymy, jak to pójdzie. U nas deliverka na miejscu, także wszystko, czasówka jest elegancka, mamy którą za 10 dziewiąta. Także fajnie wszystko idzie, idziemy rozładować towar. Dobra, u nas zmęczone rusztowanie. Jakoś się trzyma, spaść stąd nie spadniemy raczej. Na styk w sumie mi się udało tego wszystkiego wziąć, tak do wana załadować. Z tych krótszych rurek, które wchodziły w ogóle do wana. No i co, wiatr strasznie dzisiaj wieje. O. Jesteśmy tu na patencie, to wszystko tak trochę porobione, ale ten, musimy co, zdjąć cały tutaj ten boczek. Nie wiem, czy dobrze widać. O. Ten cały boczek do zdjęcia, tu kamera, trochę kabel będzie trzeba schować go gdzieś. Kamerę zdjąć, rynna też musi wylecieć, ale zawiewa. No i lecimy całą tą stronkę do momentu, to mamy pierwsze okno, drugie okno i tam po środku. Także tamten też panele wszystkie zdejmiemy dzisiaj. Mam nadzieję, że na dach będzie można wskoczyć, nic tam nie popęka dachówka, bo to by był problem duży. Ale mam nadzieję, że będzie można na nią wskoczyć elegancko. Także zdejmujemy, wycinamy ten silikon tutaj, żeby nam nie pozwalało tych bocznych, bo klienci chcą zostawić sobie te boczne listwy. Po prostu do nich będziemy dawać sidral, także ten silikon cały, co jest nawalony, trzeba będzie powycinać. Tu przy górze tak samo, mam nadzieję, tak na wyczutkę szedłem, że te boardy chyba są tylko do sofitboarda robione, także na luzaku będziemy mogli to pozrywać bez kombinowania z tym. Zaczynamy, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Dobra, my już mamy skipa, także jest tam miejsce na to, żeby te deseczki gdzieś zutylizować, ten stary cladding. Mamy już pozdejmowane też pierwszą stronę. Powoli zaczynamy przygotowywać sobie wszystkie trimy, tamten narożny. Później tu będzie trzeba na łączeniu dać tak zwane stop biry te, czy stop endy, jak to się tam mówi. Także bierzemy się za to i może się uda jeszcze fajnie dzisiaj nakręcić jeszcze jakieś z dołu kilka, coś zacząć, także też to fajnie pójdzie. Zobaczymy. Także działamy dalej. Pogoda się fajna zrobiła. Jak na listopad to jest gitarka. Dobra, u nas fajrancik na dzisiaj. Mam przygotowane wszystko. Fajnie, bo to wszystko było na miejscu, także tego żeśmy zdemontowali i poczyściliśmy trochę silikony, bo klient zostawi CTT, nie chce z boku do sidrala, tylko to zostawi. Jest w sumie dobry nawet pomysł, dla nas lepiej. Robota będzie szybciej wykonana. Tam już środek mamy wyznaczony.
Tak zwany stop end mamy puszczony. I czarny, i ten Sidra Atlas Brown kolor. Także to mamy gotowca już. Nie dotyka on do LEDa, bo nie powinien dotykać. Nie przecierał go w żaden sposób, ani nic takiego. Także zostawiłem tą dyszkę szparki. Myślę, że i tak niżej nie będzie szła ta. Tu mamy z dołu, zaraz może pokażę. Pogoda się nam piękna zrobiła, także kompletnie inny dzień niż to, co było rano. Teraz mamy 4 dni pięknej pogody przed nami, także tyle, że chłodno będzie, ale lepiej, żeby nie padało, wtedy nic. Tu mamy też już puszczone pierwszy rządek i tak samo tam pierwszy puszczony. Także jutro wpadamy i zaczynamy kręcić. Powinniśmy jutro być może nie bliscy skończenia, może i tak ciężko powiedzieć, ale na pewno będziemy gdzieś niedaleko, żeby tą stronę gdzieś tam już być pod koniec, żeby podszlifować środę rano ewentualnie i ten. Także kończymy na dzisiaj i zobaczymy, jak to jutro pójdzie. My już po przerwie, trochę poszła robota do przodu. Ogólnie lecimy na zajebistym farcie dzisiaj, gdzie rzadko coś się zdarza w sumie. A trochę mieliśmy nierówności tutaj na ścianie, niestety, no jesteśmy tylko na wymianę paneli, nie robimy tu, nie prostujemy ścian ani batenów, które tu są, więc jest jak jest, nie wiem, czy będzie widać, tam się wavy, no ale trudno. Nie było wycenia na to, żeby tu coś wymieniać, mieliśmy tylko zerwać i nakręcić, więc tak to robimy niestety. Ale wyżej już jest lepiej, także gdzieś tam coś na dole się pierdzieli. No i tutaj z fartem wyszło fajnym, ponieważ po pierwsze parapet nam wyszedł tak zajebiście, że nie musimy tu żadnych docinki robić, tylko zostawiliśmy takiego ząbka tutaj, więc myślę, że to jest akceptowalne i ok. A następnie z tym tutaj LEDem nam wyszło pięknie, ponieważ elegancko nam weszło, że panel cały będzie szedł nam po długości, także o ile tam te parapety są w poziomie, miejmy nadzieję. Już widzę, że ten jest wyżej. Nawet widać, zobaczcie. No ale co? Dalej co? Dalej wychodzi na to, że jadąc płyta do góry, płyta do góry, wyjdziemy na samym końcu równo całym panelem, także też będzie gitara. Nie wiem, jak to wykończyć, żeby nie było widać wkrętów. Mogę wziąć farbę tego koloru ze sklepu, ale czy jest sens to brać? Bo i tak będzie wkręty widać. Zastanawiałem się też nad małym paseczkiem takiego trima i na górze po prostu puścić później takiego, nie wiem, 20 mm i po całej długości poprzyklejać. Może to będzie dobre wyjście. Zastanowię się, przemyślę ten temat jeszcze. Lecimy, ok, mamy kolejne 3 już docięte, także zapierdzielamy z tym. Tam uzupełniamy, tutaj kamera poleci z powrotem na miejsce. Kabel od alarmu też trzeba będzie wypuścić. No i mi się wydaje, że będziemy dzisiaj blisko wykończenia tego. Dobra, coś takiego by było. Majstry. Health and safety first, jak zawsze się to mówi.
Trochę niebezpiecznej pracy trzeba liznąć w robocie zawsze. Bo nie spadnę jeszcze. Chyba że Kasper mnie zepchnie, to będzie wtedy lipa. Dobra, to jest. Ty wychodzi na to, że tam jakiś trójkąt pizdowaty na końcu nam wyjdzie.
Kombinacja alpejska.
No, będzie lipa, będzie lipa, bo co my z nim zrobimy? To przykręcimy na jednego wkręta go tam. Kiczowato. Dawaj wkrętarkę.
No dole znowu zostało.
Nie, ja mam. Żartowałem. Tu już sobie radzę tym. Jesteśmy na końcówce ogólnie, także zajebiście poszło to wszystko dzisiaj. Tylko jutro musimy pokombinować coś tam z takimi trymami, później pokażę. Dobra, wbijam tego, kręcę i następnie trochę pomierzyć. Drabiny zaraz mi zabraknie. Te znaki tutaj są. Tu jest ten, tu jest ten, tu jest ten. Musi być równowaga. O kurde. Złapał, to najważniejsze. I co my zrobimy następnie, panie kolego? Już nie będzie tego tu przykręcić, nie? Musimy coś wstawić prawdopodobnie. Siemanko, dzisiaj trzeci dzień, jedziemy robić. Pogoda piękna, ale co mamy? Przymrozek pierwszy dzień dzisiaj. Także czeka mnie skrobanko za chwilę. Skrobię, jadę po Kacpra i zawijam na robotę. Siemanko, na robocie już, albo dopiero w sumie. Mamy skończone te trimy, które chowają nasze wkręty. I tyle. I spakujemy rusztowanie, idziemy na drugą stronę. Tak oto wygląda. Chodziło o te tutaj trimy. Porobiliśmy je, żeby poprzykrywać właśnie te wkręty. Ich tak z dołu ich w ogóle nie widać, tak jakby ich nie było. Także mamy finito tutaj. Pogoda piękna, także kolejny dobry dzień będzie dzisiaj, coś mi się wydaje. No i dobra, my lecimy, już tu mamy coś złożone troszkę. Dokładamy jeszcze parę rurek, zaraz scaffoldboardy rzucamy sobie na górę i powoli zaczniemy ściągać to wszystko. Trochę tu będzie inaczej, bo tu mamy ten boczek do zrobienia, ten trójkącik taki. Co jeszcze mamy do zrobienia na przykład? Trochę więcej zabawy z kablami będzie, no bo trzeba będzie to gdzieś skitrać. Mam nadzieję, że się uda nam wcisnąć to wszystko pod tamten narożnik cały, bo tam jest trochę miejsca na to. Ten kabel będziemy musieli schować do środka. No i ogólnie to wszystko tak samo poza tym. Dzisiaj zostawimy antenę, wytniemy dookoła tylko bordy, żeby jej nie ruszać, bo tam może ktoś telewizję stracić w domu, więc dzisiaj nie będziemy tego zdejmować. Jutro jak będziemy po prostu montować, to wtedy na szybko się zdejmie i się założy po prostu i tak będzie. Dobra, szybki update, my zdemontowaliśmy już to wszystko.
Teraz trochę zabawy z kablami na dole, żeby je popuszczać. Dokładnie tu wyciąłem, żeby można było schować i teraz nam narożnik przyjdzie tu i postaramy się tutaj w tunelu tym skitrać ten kabelek i wtedy ładnie będzie wszystko schowane, a nie będzie szło po wierzchu. I tak samo zrobimy z tym. Tam wytniemy małego slocika i ten kabel też się schowa, także wszystko nam tu się pochowa, bo tam się lekka pajęczynka zrobiła na dole. Także robimy to, montujemy i myślę, że dzisiaj nam się uda walnąć po jednym dookoła, tak jak zrobiliśmy ostatnio i będzie fajnie. I dobra, u nas fajrancik na dziś. Mamy plan wykonany, zdjęte wszystko, pierwszy rząd puszczony. Tutaj mogliśmy tak naprawdę w ten róg kupić tak zwany internal corner, czyli taki wewnętrzny narożnik, jeśli można tak powiedzieć, i wtedy to użyć, ale ponieważ jest tu tylko raz, dwa, trzy i pół panela, nie widzę tego sensu po prostu, żeby dzisiaj jechać, gnieść się na zabijakę, żeby dorwać tego kurde, tego już nie wiadomo, czy by był in stock. Także tylko dotniemy tu w kącie tego, o, żeby ładnie się zeszły nam w rogu i to też będzie dobrze wyglądało. Także tyle. Siemanko, my już dzień kolejny, przedostatni prawdopodobnie. Chyba nawet, znaczy raczej pewne, że to przedostatni. Zaczęliśmy już działać z tym tutaj, z tym narożnikiem. Trochę zabawy jest z tym, ponieważ podczas cięcia tego rogu, żeby to wszystko elegancko doszło, to musimy ten każdy kawałek uciąć z lekkim kątem, z takim samym kątem, jaki jest tutaj, żeby później one elegancko nam się tutaj w rogu składały. Ale to raczej nie ma z tym problemu, zostały jeszcze tutaj jakieś dwa kawałeczki, nam tu musieliśmy dorobić jakiś kawałek drewna, nie mamy nic na stanie, ale to, żeby było czym się dłuższym wkrętem złapać, tutaj mamy drewno, także jest do czego, tylko użyjemy dłuższych wkrętów po prostu i tyle. Strasznie się kurzy ten czarny kolor podczas cięcia, no ale będziemy musieli to załatwić tym, że umyć to całość jakimś tam preparatem i papierem na sam koniec. Także my z tym działamy. Tam jeszcze obok sąsiedzi nas poprosili, czy można było jakiś dół wykończyć im w jakiś sposób. I nawet nie wiedziałem, że można tą listwę tak użyć, tą tak zwaną stopową. Tutaj o, spodobało im się to. Dzisiaj jest pierwszy dzień lockdownu w Anglii, także nie wiem, czy firma, z której bierzemy ten cały sprzęt, będzie dzisiaj otwarta. Jeśli będzie, to jedziemy dzisiaj na Fajrant kupić taką jedną całą listwę długą. Wstawimy im tu i tam również z boku mamy tego offcutsa. To ładnie to zakończy. Z drugiej strony nie mamy takiej opcji niestety, bo tam idzie kabel od jacuzzi do ogrodu, no i nie ma tam miejsca nawet, żeby to wcisnąć. Także pogoda zamówiona znowu kolejny dzień, jutro też się zamówiliśmy, ale jutro to już króciutko będzie. Także kurde, działamy pięknie. Lecimy z robotą, Kacper znowu ściemnia, szlugi kręci. No i ten. Jak spali, to weźmiemy się do roboty, nie? Powiedział, że teraz mam chwilę przerwy, także mogę sobie odpocząć.
Dokładnie.
No i dobra, my tam wyszliśmy ponad daszek. Trochę takie było dziwne cięcie, zaraz zresztą pokażę, żeby tam obejść się z tym całym, nie wiem jak to się nazywa, opierzeniem ołowianym. Także teraz tnę 3 sztuki na ten sam wymiar. 3, 4, 6, 3 miało być. To będzie gdzieś przy końcu. 3, 4, 6, 3. 3, 4, 6, 3 będzie tutaj. Ta utnę 3 razy 3 i spadamy tam na górę montować. Także wygląda na to, że do przerwy będziemy do momentu parapetu tamtego. Nie wiem jak widać tego parapeciku, także powinno być ok. Wszystko. Pogoda jak na życzenie, to najważniejsze. Dobra, ja utnę jeszcze dwa i tam spotkamy się na górze. Takie drewienka sobie używamy, żeby sobie łapać tam co drugi, po dwa, po trzy, ale i tak kontrolujemy to z poziomicą. Bo wiadomo, że nie zawsze się gdzieś równo przyłoży, może milimetr uciec, a na 3-4 mm to już jest 4 mm. A na długiej długości to później się robią naprawdę kocopoły, więc tym się wspieramy, a kontrolujemy tak co drugi, co trzeci rządek pod poziomicę. Dobra, u nas koniec na dziś, plan spełniony w 100%. Zawijamy się, jutro wpadamy tutaj poprzyklejać listwy, poczyścić wszystko tam gdzie trzeba. Podmalować też te czarne, bo na cięciach gdzieniegdzie niestety wystaje i to musi być objęte jako czarną farbką, a mam czarną farbkę, więc to zrobimy. No i tyle. I do jutra. Zobaczymy jak to jutro pójdzie. Chyba będzie szybki dzionek, także fajnie. Lubię takie piątki. Zobaczymy jak to zleci wszystko. Siemanko, jesteśmy dzień ostatni. Przywiozłem sprzęcik. Wczoraj na Fajrant jeszcze pani powiedziałem, że mógłbym kurde wziąć i przyjechać wieczorem i to jej ustawić, ale powiedziała, że nie, żeby się nie przejmować, że im jeden dzień bez telewizji nie zaszkodzi i żeby nie ten, więc stwierdziłem, że w takim razie nie przyjeżdżam i zrobię to dzisiaj, więc zaczynam działać, ustawię antenę, mamy listy do powklejania, do poczyszczenia, wszystko do pomycia, tam mam jeszcze do ucięcia ten łącznik pomiędzy jednym kolorem a drugim, bo on nam wystaje. Nie wiedziałem jak będzie z poziomami, więc wolałem dać dłużej. Teraz tylko wezmę flexem, utnę to i będzie z głowy, więc zaczynamy. Niedużo zostało. Dobra, po ciężkiej walce mamy sygnał ustawiony w Sky'u całym, w boksie. Dziwne było, bo na miterze całym tym, na tym Finderze pokazywało mi, że sygnał jest, a telewizji nie było. Na szczęście wyczytałem, wujek Google podpowiedział, że trzeba wyłączyć wszystko z sieci, kompletnie odłączyć wszystko na chwilę, włączyć na nowo, on się wtedy zrestartuje ten cały dekoder i zacznie działać. No i tak się też stało, także gitarka czyścimy, robimy touch-upy farbą I spadamy, składamy rusztowania, ale to jeszcze trochę zejdzie, także jedziemy. No i dobra, u nas mamy finito, jeszcze pozamiatamy tutaj, porobimy porządek. Także wszystko jest gotowe. Taki szybki, można powiedzieć, odświeżenie szybkiej elewacji. Tu już pan zaczyna zakładać alarm. Z powrotem nowy. Ten stary chyba się już popsuł czy coś. Także tak to wszystko wygląda. Porobione jeszcze. Wrzucę może zdjęcie. Jeszcze wrzucę zdjęcie zaraz tego postaram się zrobić. To ta drabina mi nie za bardzo tu jest ten, ale zrobię zdjęcie, zobaczymy, jakie będzie porównanie tego. Także taka szybka robota, jeszcze odezwę się z wana w drodze powrotnej. My już na miejscu przyjechaliśmy zrzucić rusztowanko. Przy okazji chciałem pokazać wam tutaj kawałek mojej roboty takiej większej, które robiliśmy tutaj coś większego. Też te panele używane były. Przebudowaliśmy cały ten dach tutaj i w ogóle było trochę zabawy. Tutaj spędziliśmy dużo czasu na tej robocie. Tutaj też moja robota w sumie cegła. Tutaj ta cegła tutaj murowana też. Pani tak sobie zażyczyła, to tak było zrobione zaraz w tym roku, jeszcze przed wyjazdem na urlop. A tutaj dobudówkę stawiali Anglicy, ten kawałek. Ale że z cegły nie był zadowolony cały inwestor, to powiedział, czy ja mógłbym wziąć, zrobić cegłę od tego momentu. Więc od tego momentu ja budowałem całą tą dobudówkę od dziury w ziemi, można powiedzieć, po sam dach. I tak to mniej więcej wygląda. Także roboty naprawdę było trochę. Tutaj wszystko było kompletnie rozpiździe, bo naprawdę taki wielki. No i tutaj też na górze tamten domek również ja budowałem, taki mały bungalow. No i tak wygląda ten cały dom, który ten. Także moja jedna z większych moich robót. Tu zabawa była też z tą cegłą, żeby ją po łuku położyć i w ogóle. No i dzisiaj, słuchajcie, jeszcze taki update szybki. Tam niedawno na filmikach, jak ktoś ogląda, bo ktoś może widział, to pokazywałem, że kurde, że niby znalazłem kupców na dom. To było jakiś koniec września, no ale po 3 tygodniach się wysypali, okazało się, że nawet nie mogą, nie są w stanie wziąć pożyczki. No i dom poleciał znowu na sprzedaż, wystawiony musiał być znowu. No i w poniedziałek zacząłem dostawać ofertę od jakiejś tam pani doktor z Chin, która tu przyjechała do Anglii i chce kupić dom. No i zaoferowała mi 20 tysięcy mniej cenę niż ja wystawiłem. Oczywiście to nie było do zaakceptowania, no i przez kilka dni ciągle odrzucałem jej oferty. Dzisiaj o 2000 mniej dostałem ofertę i ją po prostu zaakceptowałem, więc można powiedzieć, że kurde, o, Kasper już leci ze sprzętem, a ja tu se łażę. Już idę też działać i ten, znosimy. Także no, pani kupuje dom za gotówkę, bez żadnego kredytu, także to wszystko powinno pójść szybciej, czyli wygląda na to, że jeszcze w tym roku opuszczę.
Opuszczę Anglię. No ale przed tym może jeszcze coś uda się porobić. Także tymczasem ja spadam. Znosimy rusztowanko. Pakujemy wszystko. Dzisiaj mamy piątek, wcześniej koło pierwszej mamy finito. Jadę na grzybki ten ostatni raz prawdopodobnie w Anglii, no bo wszystko już naprawdę wygląda to bardzo realistycznie, że to wszystko pójdzie. Także pozdrawiam wszystkich, dziękuję za subskrypcję, bo naprawdę ich ostatnio to zaczęły skakać do góry te subskrypcje. Fajnie, że ktoś chce oglądać to, co robię. No i na pewno niebawem, jak już wrócę do Polski, to będzie dużo, dużo więcej materiału takiego porządniejszego, bo będziemy budować pierw mały domek na końcu działki, później duży dom, ten docelowy. Także będzie trochę z budowlanki i z życia i w ogóle. Także, ale jeszcze coś myślę, że wleci też tutaj z Anglii przed wyjazdem, bo jeszcze parę czegoś tam, jakichś projekcików małych porobimy. Także jeszcze raz pozdro dla wszystkich. Życzę miłego weekendu wszystkim. Jak ktoś to dzisiaj obejrzy, mam nadzieję, że mi uda to się dzisiaj wrzucić już z tej elewacji całej ten screen i tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia niebawem.